Cześć wszystkim, tutaj Daszy. Dzisiaj w kalendarzu adwentowym dnia dziesiątego mamy dosyć niecodzienny czołg, mianowicie M czterdzieści osiem A dwa Raumpanzer. Jest to czołg z lemieszem spycharki, takim no do, do okopów, ale również niby ma dobry pancerz, uszkodzenia na minutę i szybkość celowania. Ja zbytnio o tym czołgu nie wiem. Ciężko mi się wypowiedzieć na <coughs> sam ten czołg. W randomach go prawie w ogóle nie widuję, rzadko go widuję, a więc też ciężko mi się wypowiedzieć na temat tego czołgu. Ale aktualnie w ofercie jest załoga wyszkolona na sto procent, miejsce w garażu, czterdzieści misji osobistych na pięć razy więcej punktów doświadczenia to zwycięstwo, pięć tysięcy złota, miesiąc konta, konta premium, mechanizm dosyłający do działa średniego kalibru, stabilizator pionowy M K jeden, ulepszona wentylacja klasy drugiej oraz dziewięć sztuk kamuflażu żywioł W Xing ogień. No i to tyle. Moim zdaniem ciężko mi jest się wypowiedzieć na temat tego pojazdu, ale w sumie jak tak nisko jest trochę wyceniony, to ja bym raczej go nie kupował, bym poczekał po prostu sobie, może jutro przykładowo coś by było mocnego, ciekawego. A tak to to już od was zależy, czy kupicie, czy nie. Moim zdaniem ja bym się wstrzy-, ja przykładowo bym się wstrzymał. No dobra, to tyle na dzisiaj. Na razie, cześć i do jutra.